Film Konopskiego już dostępny. Konopski blokuje serwery YouTube'a i jego filmu nie dało się oglądać przez pierwszą y, godzinę. To raz, a dwa, pobija rekordy oglądalności. Ale czy dowiedzieliśmy się coś nowego? Za chwilę to przeanalizujemy.
Osoby, która jest znana jako Baxton, Baxton.
Kanał Sportowy traci sponsora, Kanał Sportowy traci Lipton z swojej K S Poranek, z programu K S Poranek, w którym występował Maciej Dąbrowski. Jeszcze ten żarcik Moniki w K S Poranek, chyba to wszystko spotęgował.
Niskie temperatury, prawie tak niskie jak wiek dziewczyn.
O Boże święty. To mocne było.
Stanowski wyrzuca człowieka wargę z K S Poranku. Stanowski stanowczo mówi, że
To była moja decyzja i wyłącznie moja, że akurat ja w poniedziałek przez jakiś czas nie chcę z nim prowadzić programu.
niestety Maciek przegiął pałę osiem lat temu swoim żarcikiem na temat właśnie młodych dziewczyn i tym samym usuwa go z kanału sportowego. Raków ogrywa Legię przy Łazienkowskiej, a Barcelona w mojej opinii okradziona. Zaraz to przeanalizujemy wszystko, także zapraszam do odcinka. Jeśli tu jesteś, zostaw łapkę do góry i subskrypcję kanału, a my lecimy. Let's go! Konopski rozbija polski internet. Długo wyczekiwany film na temat oczywiście Pandora Gate ujrzał światło dzienne. Na pewno wielki szacun dla Konopskiego za ten materiał, bo włożona jest w ten materiał ogromna ilość pracy. Nie tylko samego Konopskiego, ale też wszystkich osób, które przy tym filmie pracowały. Bardzo dobrze zobrazowana cała afera, powiązane osoby. Oczywiście te wszystkie dokumenty, te wszystkie dowody, które pojawiły się w filmie Wardęgi, ujrzały jeszcze lepszy kontekst, jeszcze lepsze światło, więc wiadomo, że Stu to po prostu bydlak, ale z kolei Boxdel został przedstawiony tu jako facet, który w mojej opinii też został wrzucony do jednego worka z takim bydlakiem jak Stu i to nie jest do końca sprawiedliwe,
To jedyne przypadki, do których udało mi się dotrzeć, jak chodzi o Boxdela. W kwestii Stewarta mówimy o nachalnym naciskaniu na kontakt, specyficznie z młodymi dziewczynkami przez wiele lat, dlatego według mnie ich czyny nie są na tym samym poziomie. Boxdel nigdy też nie doprowadził do spotkania w realnym życiu, Stu robił to kilkukrotnie i nie chcę Michała usprawiedliwiać, on sam mówił, że jego wiadomości były obrzydliwe i spermiarskie, ale zupełnie szczerze uważam, że Boxdel dostał niewspółmierny hejt na tej aferze, bo sam nie wierzę w to, że jest jakimś ped... I jeśli to, o czym mówię, jest prawdą, że jego wiadomości wynikały z niedojrzałości i chęci zaimponowania jakimś wyimaginowanym wizerunkiem studziewięćdziesięciocentymetrowego mistrza M M A Śląska.
bo przypominam, że oczywiście Boxdel przegiął pałę i robił coś niemoralnego. Mimo wszystko miał siedemnaście lat, pisał czternastolatką, ale mimo wszystko uważam, że Konopski tutaj ma rację, że nie, nie możemy wrzucać wszystkich do jednego worka. Do tego oczywiście obrzydliwy D J Palasite i jego e, nudeski.
No tak jak ostatnio możecie z dziesięć tysięcy walnąć, a co? To się będę cieszył nawet. Nie będę ukrywał. Nawet sobie, nie wiem, zwalę w y, tej rękawiczce. Tak sobie wezmę tą rękawiczkę i będę trzepał.
Ale największy problem polega na tym, że po parę odcinkach Palasite zaczął regularnie otrzymywać zdjęcia dziewczyn w bieliźnie, z jego nickiem na dekolcie.
Atencjonował się nimi na odcinkach.
I wymyślać. Ola Boga, Heniu, wszyscy święci, o matko i ja pier... Myślę, że bym, żebym klepał, normalnie klepałbym, a co? Nie wiem ile... Wiem, za chwilę powiecie.
Ale ona może mieć poniżej osiemnastu lat.
No ale to, że klepałbym, to i tak jej wyślę.
Clickbaitował swoich widzów na półnagie zdjęcia widzek i co najgorsze, nie weryfikował wieku dziewczyn, które wysyłały mu snapy.
Do tego zdemaskowana Fagata, która mówiła dla młodych dziewczynek takie rzeczy.
Zwalił mnie z nóg, bo odpaliłem jeden jej filmik sprzed dwóch lat, a przypomnę, że to było rok przed jej kontrowersyjną współpracą z płatkami Teamu X dla dzieci, a w tym Q and A znajdziecie pytania takie jak:
Kiedy ostatni raz uprawiałaś miłość? Czy uważasz, że stóp to normalna sprawa? Czy uważasz, że uprawianie seksu bez związku jest dobre? Czy uprawiałaś kiedyś seks bez zabezpieczenia? Jakim najmłodszym facetom uprawiałaś seks? Po co chcesz mieć takie duże p***? Czy zrobisz na sesję? Udawałaś kiedyś, że ci dobrze podczas stosunku? Czy kolczyki w bolą?
I zapewniam, że takich odcinków znajdziecie u niej całą masę. Już nawet nie poruszam jej hitów takich jak OnlyFans, a linia kosmetyków Fagaty, czyli Princess by Fagata, czy inne edycje są w dalszym ciągu promowane obok takich gwiazd Teamu X jak Natsu, Julia Żugaj czy Viki Gabor, których widownia to głównie młode dziewczynki.
Nie wiem, co powiedzieć, no fajnie, że ten filmik wyszedł. No w mojej opinii, czy coś to zmieniło, czy rzuciło to nowe światło na to wszystko? Wydaje mi się, że po prostu poukładane są bardziej fakty. No i na pewno te osoby bekną, Dubiel beknie,
Zaczyna się od odcięcia od Stewarta i wszystkich jego wstrętnych zachowań.
Brzydzę się każdą osobą, która kiedykolwiek sprawiła krzywdę dziecku i chcę, żeby to wybrzmiało, kompletnie odcinam się od Stewarta i wszystkich jego wstrętnych zachowań.
Kto by się tego spodziewał? I od pierwszych sekund Dubiel pierdoli głupoty.
Owszem, przez wiele lat byliśmy przyjaciółmi, natomiast nie patrzyłem nigdy w jego telefon i nie miałem prawa wiedzieć, co pisze do innych ludzi. Mimo naszej wieloletniej znajomości okazało się, że nie wiedziałem o nim wszystkiego.
Ty dosłownie na tych głosówkach byłeś przy Stewarcie, jak on wysyłał te pojebane wiadomości do dziecka. Ba, nawet sam w konwersacji z tym dzieckiem nazywałeś ją czternastką i żeby przyjechało do ciebie do Jaworzna, to się zabawicie.
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro.
Stu beknie. Nie wiem, co w takiej sytuacji e, Boxdel zrobi. Też nie wiem, czy niepochopnie była ta decyzja o wyrzuceniu Boxdela e, z organizacji Fame.
Dzięki Fame M M A. Zawsze w serduchu.
Nie wiem, nie chcę tutaj oceniać, każdy ma oczywiście inne spojrzenie na, ten, na, na tą aferę, każdy myśli co innego, ale ja uważam, że właśnie wrzucanie wszystkich do jednego worka, gdzie facet dwudziestoletni spotyka się z małolatkami nawet w hotelu, a pisanie siedemnastolatka, czternastolatką oczywiście poprzez sexting, No, myślę, że tutaj za bardzo ktoś przegiął pałę, jeśli chodzi o Boxdela. Ja jestem ciekaw, jak zakończy się ta afera. Oczywiście wiem, że będzie trwała i rzuca światło dzienne na polski internet, bo przecież wczoraj Lipton w nocy opublikował takie oświadczenie i zrywa współpracę z kanałem sportowym. Także jak widzicie, no moim zdaniem znowu robi się skrajności w skrajność, skrajność w skrajność, a w mojej opinii coś takiego jest najgorsze, co może być. Nigdy nic nie jest białe, nigdy nic nie jest czarne. Oczywiście mówimy o bardzo poważnych sprawach i być może takie żarciki nie są na miejscu. Ale co ma powiedzieć w, takim, w takiej sytuacji Maciek Dąbrowski? Co ma powiedzieć człowiek Warga, który został wyrzucony przez Krzysztofa Stanowskiego z K S Poranek
Czegoś więcej. Jest mi strasznie przykro z tego powodu. E, jeszcze raz przepraszam was e, i no, no i was, widzowie. Przepraszam za ten dowcip. Uważam, że był absolutnie nie na miejscu.
za to, że osiem lat temu zażartował gdzieś w jakiejś ulicznej sondzie z jakichś e, dziewczyn e, młodych. Wiadomo, te żarty nie wszystkim się podobały. Powiem, przypominam, że to było osiem lat temu, więc ten kontekst też był inny.
Ja zdaję sobie absolutnie sprawę z tego, że czasami to nie jest czas na żarty. Czasami niedobrze, jeżeli te żarty akurat wpadają. Tak było.
Dzisiaj naprawdę twórcy obry-, obrywają rykoszetem e, za tą całą aferę. No i wszyscy się zaczynają odcinać po prostu nawet od jakichś żarcików, od jakiegoś takiego kontenciku, który był osiem lat temu. No w mojej opinii jest to zbyt agresywne, e, zbyt e, nie do końca sprawiedliwe po prostu wrzucanie wszystkich tych twórców do jednego worka, no z pedofilami po prostu, tak trzeba nazwać sprawę po imieniu. Ktoś śledzi Maćka Dąbrowskiego, ktoś śledzi człowieka Wargę, wie, że on przecież bazuje właśnie na takich żartach, na takim kontekście, czarny humor i tak dalej. No w dniu dzisiejszym, no w mojej opinii troszkę to idzie wszystko za daleko i mam nadzieję, że ta sytuacja powoli, powoli będzie się stabilizowała, bo jak wiemy, zaraz wszyscy się od ciebie odetną. Czy to prawidłowe, czy nieprawidłowe, nie mi to oceniać. Ja jestem zdania, że nie można e, wszystkiego e, walić do jednego wora, to raz, a dwa, no muś, nie wszystko jest czarno-białe, nie jest wszystko białe, nie jest wszystko czarne, no i trzeba zachować jakiś zdrowy rozsądek, nawet w tym całym szaleństwie, które jest. Legia przegrywa na Łazienkowskiej z Rakowem Częstochowa jeden do dwóch. Dziwny mecz na Łazienkowskiej. Legia zdecydowanie więcej posiadania piłki, kontrolowała to spotkanie, ale dwie kontry i piękny strzał wszystkim pierwszy Rakowa, pierwsza bramka Rakowa, naprawdę znakomite uderzenie z dwudziestu metrów. No potem wiadomo wyrównuje Paweł Wszołek na jeden do jednego i bramka samobójcza w drugiej połowie Augustyniaka. Legia przegrywa dwa do jednego. No i chyba Legia wpadła naprawdę w niezły dołek. Przypominam, Jagiellonia, Jagiellonia, A Z Alkmaar i teraz Raków, więc yy, co dalej z Legią? No mam nadzieję, że szybko się obudzą, bo jednak niedługo znowu europejskie puchary, teraz wiemy, przerwa na reprezentację, więc na pewno zawodnicy trochę odpoczną. No i ta sytuacja yy, Granada-Barcelona. Barcelona przegrywała już z Granadą, słuchajcie, dwa do zera yy, po dwóch bramkach tego zawodnika.
Potem oczywiście Potem Barcelona poskładała się szybko do kupy, chcieli zrobić remontadę. No i ta sytuacja na trzy do dwóch, słuchajcie, w doliczonym czasie gry, kiedy zagrywana jest piłka w ten sposób. Ferran Torres skacze, skacze do główki, nie dosięga jej, bo piłka była bardzo wysoko, na wysokim pułapie. Felix nie był absolutnie na spalonym, strzela naprawdę fajnego gola dla Barcelony. Barcelona wygrywa ten mecz, ale nie, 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 nie. Nagle stop spalony, stop klatka. Absolutnie nie rozumiem tej decyzji sędziego. Że dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tej sytuacji, bo jestem bardzo ciekaw. No i dajcie znać oczywiście, co wy myślicie o tej całej e, aferze e, Pandora Gate, ale w tym kontekście, czy, czy to wszystko nie idzie o krok za daleko, czy już naprawdę nie można nic powiedzieć, e, czy te wyciągane brudy sprzed ośmiu, dziewięciu lat za jakieś tam głupie żarciki, e, odbijane rykoszetem, e, odsuwanie od kanałów, odsuwanie od kanału sportowego, na przykład Maćka Dąbrowskiego, to słuszna uwaga. I tak samo, czy nie za bardzo opinia publiczna poleciała z Boxdelem. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Dajcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję kanału, jeśli tego nie robicie. No a ja zapraszam was na kolejne odcinki, bo niedługo przyjdzie nasza reprezentacja. Pierwszy debiut Michała Probierza i mecze z Wyspami Owczymi i z Mołdawią. Serdecznie was zapraszam do obserwacji naszego kanału. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam serdecznie. Elo.